Dzisiejszy film zaczniemy od zamówienia pojazdu przez aplikację. I jedziemy do Miłocina. Dokładnie jedziemy do Autores. Bierzemy Komforta, zaszalejemy. Toyota Corolla Sedan. Nasz transport już czeka, jest za płotem, idziemy. Kierowca wie, że jedzie z instruktorami, także ma jechać ładnie przepisowo. Mam nadzieję, że się nie stresuje tym. Dla umilenia czasu oglądamy sobie Rzeszów, jak wyglądał w 1989 roku. Tam, gdzie jest obecnie moje biuro, jest park. Podoba mi się komentarz na tym filmie. Akurat budowali galerię Europa 2, a ktoś powiedział, że tu budują kilkupiętrowy Pewex. Kto pamięta takie czasy, jak były Peweksy? Albo kto kupował dżinsy w Peweksie? Albo jak to mówił mój znajomy, nie zna życia ten, kto nie mierzył na rynku dżinsów na kartonie. Jak widzimy, na mieście już jeżdżą i w ABC Prawo Jazdy zaraz też pojedzie nowy. Ale mi się kolor nie podobał, a najgorsze, że chyba zamówiłem taki sam kolor, jak Word wybrał. Okleimy, to mi się będzie znowu podobał. I jesteśmy pod wejściem do salonu Hyundai'a. Tu z nawyku muszę pochwalić jazdę pana kierowcy, bo jako instruktor on chyba taki już odruch. Także bardzo ładnie pan jechał. Dziękujemy za bezpieczną jazdę, a my idziemy odebrać furę. Szukamy naszego samochodu. Ten nie, ten nie, ten nie. Jest nasz. Na mieście narzekałem na ten kolor, ale teraz mi się nawet podoba. Bardzo ładny. Zmienia człowiek zdanie. Dopóki żyje, będzie zmieniał zdanie. Jak kupujecie samochód, zawsze sobie sprawdźcie, czy to jest wasz samochód. I teraz ten moment najbardziej lubię. Przekazanie samochodu. Alufelga bardzo ładna, ale jakby ktoś chciał, to są do sprzedania, bo oczywiście tu będą zielone. Autko odebrane i zaprasza nas stacja benzynowa. Idziemy na pierwsze tankowanie Hyundai'a. Tu mamy piktogram, który pokazuje nam, z której strony mamy zatankować. Nie było problemów, jak kiedyś mieliśmy przejechać na stację, a to okazało się, że nie z tej strony wlew. Ty, nie ta strona. <laughs> Musimy przejechać z drugiej strony. Tutaj czyta nam znaki, podpowiada mi, do jest ograniczenie. Czy fajną opcję widziałem, że podpowiadał mi, że jest przejście dla pieszych. Nie wiem, czy to jest dobre, czy złe, że mi takie rzeczy podpowiada, bo kierowca powinien patrzeć na drogę i widzieć przejście, a nie. I w tym momencie tutaj mi się pokazało powiadomienie. Teraz teoretycznie patrzę na co mi się zapaliło na czerwono i nie widzę pieszego, który wchodzi na przejście. Ale to jest tylko czysto teoretycznie. Może takie ostrzeżenie, że ktoś dojeżdża do przejścia. Nagle coś tu piknęło, spuszcza wzrok, co mu piszczy, podnosi głowę, a tu pieszy. Mam nadzieję, że to tylko moja fantazja. W dniu tankowania paliwo jest po 6,17.
To mega tanio.
Tanio było po 3 zł.
A, no tak.
Dzisiaj nie robimy filmu szkoleniowego, ale tak w ramach przypomnienia pamiętajcie, przejeżdżacie przez przejazd kolejowy, zawsze się upewnijcie o możliwości jazdy. Patrzcie się w jedną stronę, w drugą, żeby każdy przejazd był dla Was bezpieczny. Mimo że to jest nowe auto naszpikowane czujnikami, ale nic nie zastąpi zdrowego rozsądku. Z tego co zauważyłem, ten pojazd ma bardzo fajną nawigację. Możecie sobie na przykład punkty w pobliżu wybrać. Powiedzmy, że potrzebujecie apteki, powiedzmy. Idziemy do apteki i możecie szukać, gdzie sobie kupić bezpieczniki. O, powiedzmy, chcę w tej aptece i od razu Was prowadzi. To może być bardzo przydatne, jak jesteście w jakimś nowym mieście przejazdem i fajnie bez bardzo pod ręką, nie musicie szukać, bardzo intuicyjnie. Ciekawostka, w Polsce znaki ostrzegawcze są żółte, a w reszcie krajów, jakie znam, to są znaki czerwone, tak? Tutaj się nam wyświetlają. Nie wiem czemu jest taka zmiana. Tu są białe tło i czerwona obwódka, u nas czerwona obwódka i żółte tło. Tutaj jeszcze ciekawostką jest w tym systemie czytania znaków, że ograniczenie prędkości obowiązuje do skrzyżowania jest też typowo polskie. Czyli na przykład tutaj mamy ograniczenie prędkości do 70, znak nam ładnie został rozczytany i za chwilkę, jak miniemy skrzyżowanie, to polskie przepisy odwołują tą 30.
Nie, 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 nie 30, a 70.
A w pozostałych krajach dotyczy to do miejsca, gdzie to będzie zmienione lub odwołane innym znakiem. Także jak na przykład będziecie, powiedzmy, jechać po Niemczech, zobaczycie jakieś ograniczenie prędkości i jak miniecie skrzyżowanie, to dalej to prędkość jest ograniczona do tylu, co było na znakach. Tam skrzyżowanie nie odwołuje znaków zakazu. Sprawdźmy sobie, czy tym nowym samochodem da się zrobić łuk i czy kamera pomoże, czy będzie bardziej przeszkadzać. Tylko pamiętajcie, mając kamery, technika jazdy się nie zmienia. Patrzymy w tylnią szybę i lusterka. A tu sobie tylko wspomagamy tą jazdę. Tutaj w ustawieniach kamery możecie sobie też wybrać, jaki macie kąt padania. Czy widzicie w ten sposób, czy widzicie z góry. Widzę teraz, czy tył pojazdu się schował, czy nie schował. O, idealnie wjechałem sobie za linię, więc teraz nie da się zepsuć łuku już. Ciekawy jestem tylko, czy takie systemy bezpieczeństwa, które wspomagają kierowcę, czy one zastąpią takie jak ja mam stare nawyki, że cofię, mam tu mnóstwo kamer i systemów, ale moje nawyki nie pozwalają mi tylko z tego korzystać, tylko patrzę sobie faktycznie, co się dzieje za mną i w lusterku. Prawdopodobnie mógłbym zrobić to samo, patrząc tylko w kamerę, ale czuję się pewniej, jak sobie obrócę do tyłu i ewentualnie tylko wspomagam, czy dobrze na pewno widziałem.
Chcesz zrobić prawo jazdy kategorii B? Zapisz się na kurs już dziś i zdaj egzamin razem z ABC Prawo Jazdy.